Cześć Wam.
Cześć.
Witamy Was w kolejnej wędkarskiej przygodzie. Dzisiaj tak na szybko, taki spontaniczny wypad, w ogóle nieplanowany. Jednak mam wolne przedpołudnie, więc postanowiliśmy z Kacprem wyskoczyć sobie nad rzekę. I oczywiście z racji tego, że jest sezon pstrągowy, więc będziemy szukać pstrągów. Tak jak mówię, spontaniczny wypad, bez żadnych większych przygotowań. Jesteśmy nad rzeką, gdzie spędzimy sobie maksymalnie 3-4 godziny, także nie jest za wiele czasu. Mamy mały odcinek do przejścia, także <clears throat> powinniśmy spokojnie dać radę. Z racji tego, że jest to jeden z odcinków klubowych, na których nie wolno brodzić, więc postanowiliśmy dzisiaj nie brać sobie woderów, tylko zwykłe kalosze. Będziemy łowić z brzegu, także troszeczkę sytuacja jest utrudniona, ale ostatnio żeśmy też łowili z brzegu i daliśmy radę, jak widzieliście, kilka ładnych pstrągów. No i mam nadzieję, że dzisiaj też się coś zadzieje. Jest godzina 6 w tej chwili 30. Także tak jak mówię, no 3-4 godziny mamy łowienia i chcemy wykorzystać to jak najbardziej wędkarsko, że tak powiem. Także bez pitolenia dzisiaj bierzemy sprzęt, już praktycznie jesteśmy przyszykowani, sprzęt uzbrojony, przynęty w kamizelkach, także bierzemy się do roboty, idziemy łowić.
No to idźmy.
A to tam pod drugą stroną gdzieś stał, wiesz? Ale kurna, tak niespodziewanie prowadzę se woblera i nagle cyk, jedno branie puścił, a za moment drugi raz już wziął i wtedy siedział, ale jednak się spiął. Zaraz w drugim rzucie już miałem branie. Miałem niedużego pstrąga na kiju, chwilę go poholowałem, niestety puścił.
No nie.
Co się zdarza. No i co, łowimy dalej.
Kabel mi się Razem miał wodę, to ten bez. Miał.
O no.
Łowimy teraz na dosyć szybkiej wodzie, dosyć takim wartkim nurcie, jest to taki fajny napływ. Wcześniej już widzieliście te miejsca na naszych filmach. Już nie jesteśmy już tutaj pierwszy raz. No i próbujemy. Na płytszej wodzie, na głębszej troszeczkę. Szukamy tej ryby. Na razie cisza. Jesteśmy, mówiłem, na napływie. Zastanawiam się w ogóle, czy długo tutaj zostaniemy, ponieważ wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę jest albo za wcześnie, jeżeli chodzi o dzień, albo jeszcze jest za zimna woda i te ryby tutaj nie wychodzą. Wtedy na tym pierwszym miejscu, gdzie byłem i było branie, to raczej taka płań. Woda troszeczkę wolniejsza, troszeczkę głębsza. Gdzieś te ryby tam stoją właśnie i pewnie jak na razie trzeba w takich miejscach ich szukać. A być może na napływach one będą stały, jak słońce się podniesie, albo po prostu trochę później. Martwi mnie też jedna rzecz, bo nie widać żadnych spławów ani nic. Nic, zobaczymy, idziemy kawałek dalej. Ach, kuźwa! Był. Był i puścił. A, szkoda. Nieduży mały pstrążek. Nieduży mały pstrążek, tuż praktycznie pod nogami, kiedy przynęta już wychodziła z wody.
Aś, drugie branie. No nie wierzę normalnie. Wydaje mi się, że po prostu one nie chcą jeść, tylko odganiają strasznie, uderzając przynętę bokiem pyska i dlatego. Chociaż łowiąc na obrotówkę jest naprawdę duża szansa, że ta ryba powinna się wciąć, duża kotwica. A tu jednak nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Szkoda. Już wie.
Co masz to założone?
Tego woblera, co miałem branie na niego na samym początku, wiesz?
Takie samo, takie roach?
No. Taki dziwny ten wobler jest, taki ołówek, ale skoro na niego ryba wzięła, to musi być dobry. Jest.
Podobnie ci się sam to zrobiło.
Ale kotłuje się, poczekaj.
To
Nie, bo tu masz tą siatkę, ona ci się wepnie znowu albo coś się stanie. Pierwszy rzut w nowym miejscu. Tak jak dzisiaj wspominałem, nie spodziewamy się tutaj żadnych rekordów, ani nic. No ale popatrzcie. Taki oto... O, się zaczepiło. Taki nieduży pstrążek. Pięknie ubarwione one są. Wspaniałe rybki. Buźka i do wody. Hop, wszedł. Ryba niemal wzięła przy samym brzegu, wiecie? Pod samymi niemal nogami. No i dobrze.
Mam. Mam.
O, teraz Kacper ma rybę.
Ale niezłe. Nowa przynęta pierwszy rzuciłem.
Pierwszy rzut i ryba.
Na płotki biorą. Płotkę też założyłem.
No, widzisz? O, ten jest ładniejszy troszeczkę.
Kurde, to jest.
Ładna rybka. Trochę niewygodnie jest, jak jest się, powiedzmy, nie w woderach.
O, jest.
Daj go tutaj ładnie na trawkę połóż, o, na tą mokrą. O tak, super. No piękna rybka. Widzisz, Kacper?
O kurwa, wplątał się.
Nieważne. Odczep go ładnie i szybkie tylko ci zdjęcie zrobię i zaraz go wypuścisz, wiesz?
To, obydwie kotwice.
No. Elegancko.
O kurwa, ten był trochę.
Daj się ładnie. Super. No dawaj go do wody. I rybka wraca sobie szybciutko do wody. Musisz go tak o. No, on pójdzie spokojnie. Gratulacje. Udało się, nie?
Nawzajem w sumie gratulacjami.
No. Jak widzieliście, najważniejsze jest znaleźć dobre miejsce, wybrać odpowiednią przynętę i przede wszystkim potrafić ją dobrze zaprezentować. Żeśmy już przeszli z Kacprem ze 2-3 miejsca. Potencjalne miejsca, gdzie spodziewaliśmy się ryb, niestety nie było. Oprócz tego pierwszego zaraz jak żeśmy zaczęli. Do tej pory jakieś tylko dwa małe miałem skubnięcia. A tutaj już na tym miejscu, gdzie woda jest tak w miarę, można powiedzieć, wolniejsza, nie jest już taki super wartki nurt jak tam wcześniej. Od razu się pojawiły te ryby, no i praktycznie ja miałem zupełnie inny wobler i Kacper inny wobler i ryba po rybie na dwie inne przynęty. Także kwestia jest też trochę szczęścia mieć, tak? Nieważne, bawimy się dalej. Jest ryba. W końcu coś większego. Kacper! Kacper!
Kacper! No i niestety po rybie. Kurczę, ale normalnie branie. Potężne. Podejrzewam, że duży kleń był w samym nurcie. Na moją cienką wędkę i cienką żyłkę niestety nie dałem rady. Po lewej mojej stronie były wystające gałęzie. Żyłka się... Widziałem, jak żyłka się przełożyła przez te gałęzie. Przez chwilę próbowałem przytrzymać na siłę rybę, żeby ona tam po prostu już nie weszła w te krzaki. No i niestety straciła się. Na szczęście wobler wrócił. No i tyle. Podejrzewam, że bardzo duży klej, no. Pstrąg by wyskoczył z wody. Brzana na pewno to nie była, bo by murowała do dna, a ryba tam ewidentnie trzymała się w prądzie, także wydaje mi się, że duży kleń. Szkoda. Fakt, że żeśmy tutaj przyjechali głównie na pstrągi i klenie, to teraz taki przyłów. No ale miło by było, wiadomo, no nie? No nic, spróbuję dalej. Jesteśmy już z Kacprem w kolejnym miejscu. Zaraz wam pokażę, jaka tutaj jest woda. Normalnie do kolan. Nawet nie, myślę, że do kostek w niektórych miejscach. Są takie płanie. Popatrzcie, tu jest pełno takich przelewów. Woda bystrza, a wcześniej kawałek jest taka płań. Tu jest naprawdę płytko. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jak się zaświeci słońce, widać normalnie dno. Ryb nie widać, ale wiem, że tutaj często bywają niewielkie pstrągi. No i teraz co? Kacper stoi koło mnie. Myślę, że warto będzie co tutaj założyć. Jak myślisz?
Białego meczu.
Białego mepsa, nie? Właśnie na tą płytką wodę warto założyć niewielką obrotówkę. Rzucić ją sobie, zobaczcie, w górę rzeki i sprowadzając ją razem z nurtem, zwijając sobie troszeczkę szybciej niż płynie woda, wtedy ta obrotówka będzie fajnie nam pracowała, a że jest dosyć taki Szybki nurt, nie powinna się nam czepiać dna, tylko powinna sobie iść pod samą powierzchnię. No mam nadzieję, że coś tu się trafi. Pomimo to, że tak jak mówię, woda jest bardzo płytka, prześwietlona i nie widać ryb, stoimy na dosyć dużej skarpie, to i tak wierzę, że nieduże pstrągi tutaj będą stały i prędzej czy później któryś się gdzieś tam ujawni i skusi się na nasze przynęty. Zobaczymy. Najpierw puszczę Kacpra pierwszego, niech sobie zacznie tutaj rzucać. Ja postoję, popatrzę, co się będzie działo. Nie widać, żeby się jakieś ryby spławiały, ale tak jak mówię, wiem, że one gdzieś tutaj stoją. I będziemy próbować. Dawaj, Kacper, idź tutaj pierwszy. Stań sobie tutaj i spróbuj rzucić parę razy. Zobaczymy, co się będzie działo. Podejdź sobie jeszcze bliżej. O. I tak jak ci tłumaczyłem, spróbuj sobie rzucić w górę rzeki. Trochę dalej musisz, trochę dalej. Z Kacprowi nie wyszedł ten pierwszy rzut, ale trochę dalej spróbuj i... Ja mówię, tutaj na bank jest takie miejsce, gdzie w tamtym roku często mi się zdarzyło niewielkiego pstrąga przyciąć. Także jest szansa, że gdzieś one tutaj będą stały. No i przynęta w wodzie. Widzicie chyba żyłkę, powinniście widzieć żyłkę, jak prowadzi. I troszeczkę szybciej wachlarzem, ona fajnie, ta obrotóweczka nam penetruje tutaj całe dno. Myślę, że ryba nawet jak stoi gdzieś w dalszej odległości, po prostu zobaczy tą przynętę i wtedy będzie atak. Trochę niżej musisz prowadzić tą przynętę. O, widać, obrotówka idzie sobie przy dnie. No i właśnie w ten sposób będziemy to obławiać. Także Kacper sobie obławia. No i zobaczymy, może w końcu... Jest? Masz rybę! Kurczę, no to elegancko.
Widzisz, Kacper, wziąć ten. Iść teraz w tamtą stronę bardziej. Ale Kacper ma rybę. Niestety bardzo trudne warunki. Nie wiem, jak ja ci tutaj ją podbiorę. Albo wiem, co zrobimy. Ja zejdę trochę niżej. Ty, ale ładny pstrąg jest, wiesz? No, ładny jest, ładny. Czekaj sekundę. Ja spróbuję zejść tutaj jakoś. O kurczę, ale tutaj są warunki straszne. Będziesz go musiał mi wprowadzić tutaj w podbierak gdzieś. No niestety, warunki terenowe bardzo ciężkie. Próbuję tutaj wejść i nie wpaść do wody. Jakimś cudem. Ładny. Ej, ty kleń jest, Kacper. Podnieś go wyżej i wprowadź mi tu do podbieraka go. Podnieś go wyżej, Kacper. Idź w tamtą stronę. Źle robisz. Źle robisz. Dawaj go teraz tutaj, no. W moją stronę. Wyżej wędkę podnieś. Wędkę wyżej. Jest. Ole klucha. Ojej. Ale klucha. Piękne.
A mówiłem, fajnie by było klenia złapać.
No wiesz, teraz generalnie jest na nie okres ochronny. Ale to jest przyłów, nie? Czekaj. Teraz go wyhaczymy i szybko go puścimy do wody. Po co? Pokaż ładnie rybę. Piękny kleń. Około 50 cm. Super rybka. Fakt jako przyłów, ale też cieszy, nie? Wiadomo, wraca szybko do wody, ja go włożę w podbierak. Dawaj, ja go puszczę z podbieraka, a ty weź to nagraj. Weź to nagraj. Jak go puszczamy. Trzymasz? Nagrywasz?
Mhm.
Dobra. Piękna ryba, damy mu chwilę odpocząć. Czekaj, bo tu jest ludzie, to wszystko, nie? No. Patrz, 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 idzie. Piękna ryba. Gratulacje, Kacper, złapana w naprawdę ciężkich warunkach.
Dzięki bardzo.
Co?
Dzięki bardzo za...
No. Złapana w naprawdę ciężkich warunkach, jak widzicie. Co będziemy brać i bawić się dalej.
Kończymy na dzisiaj wędkarską przygodę. Niestety czas nas goni. Tak jak mówiłem, byliśmy dosłownie 3 godziny, 3,5 godziny łowienia. Jak, Kacper, wrażenia po dzisiejszym dniu?
Było dzisiaj fajnie. Dwie ryby się udało, trzy ryby nawet się udało. Mi się dwie udało złapać. Jedną straciłem niestety. I kilka bobrów.
I widać było, że kleń się nagle obudził, co szczerze mówiąc tutaj bardzo rzadko żeśmy klenie spotykali. Do tego wszystkiego kilka przynęt niestety urwanych ze względu na wiatr. Ciężko się rzuca w takim wietrze. Kilka przynęt wylądowało Kacprowi na drzewie, także niestety będzie trzeba skarbonkę rozbić i poszukać funduszy na nowe przynęty. Ja szczerze mówiąc też urwałem jedną przynętę, mianowicie blachę gdzieś tam na dnie została, moja pstrąga. Ogólnie miałem jednego pstrąga, którego wyjąłem. Drugi teraz niedawno pod koniec sesji mi się spiął, ze względu chyba na moje lenistwo. Nie chciało mi się moczyć podbieraka, próbowałem go podebrać ręką, no i przy samych nogach mi się wypiął i uciekł. Nie był jakiś tam duży, też taki jak poprzednio, także trudno, też czasami tak bywa, nic na to się nie poradzi, człowiek za swoje błędy właśnie płaci. Oprócz tego jedyne co można było też dzisiaj zauważyć, bardzo delikatne brania. Nawet pstrągi, które potrafią być bardzo agresywne, bardzo płytko były zahaczone, praktycznie na jednym grocie często wisiały. Kacpra kleń tak samo jako przyłów dzisiaj. W podbieraku już był wypięty, także też wisiał na obrotówce i tylko na jednym grocie. Tak jak mówię, bardzo delikatne brania. Kilka ryb w czasie holu ja straciłem, naprawdę. Straciłem chyba ze 4 dobre ryby, z tym, że w niektórych przypadkach było tak, że dosłownie spod jednego krzaka miałem 2-3 brania i te 2-3 brania były ryby zacięte. Przez kilka sekund trwał hol i nagle ryba puszczała. Także no mówię, bardzo delikatne brania. Może ze względu na to, że ta woda jest tak krystalicznie czysta, te ryby rozpoznają tą przynętę i też tak niepewnie do końca biorą. Nie wiem, być może to, być może co innego, być może jakieś my błędy żeśmy popełniali. Trudno, jesteśmy amatorami, uczymy się cały czas, także sami wiecie. Dobra, w tej chwili kończymy, bo nawet bateria mi siada. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnej naszej wędkarskiej przygodzie. Mam nadzieję, że też będą pstrągi. No i co, zapraszamy oczywiście do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie, nie wiem, naszego łowienia, też piszcie. Postaramy się odpisywać, odpowiadać. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Siema.